Dużo aut jeździ do szkoły. Zawsze jak ja chcę coś powiedzieć, to jadą auta. Przytnę trawę bardzo nisko, zmniejszyłam poziom. Jest 8:30 rano, to ja skoszę, bo widzę niebo, że jest całkiem zachmurzone. Chociaż zrobię tutaj z przodu domu. Nie chciałam was nudzić i wyłączyłam kamerę. No popatrzcie, zrobiłam, przycięłam dużo niżej, tak po łysinie. Dlatego, że jak pada, to trawa rośnie bardzo prędko. I z tej strony też. Teraz muszę przyciąć brzegi. Jeszcze raz podrównać. I zamiotę. Ale było też dużo trawy wszędzie, więc przeleciałam maszyną do koszenia i to wszystko zebrałam. Zebrałam to, co mogłam. Teraz podetnę troszkę jeszcze w ogródku, troszkę brzegi, odpocznę i patrzcie, co mnie czeka tutaj. Widzicie? Jeżeli córka nie będzie miała zebrania, to będę kosiła. A jak będzie miała zebranie, to nie chcę robić szumu i troszkę tutaj popracuję w ogródku. Wiecie co? Ostatnim razem, gdy nakręcałam ten filmik, robiłam tam w części ogródka I dostałam jakiejś alergii na rękę. A pomyłam pojemniki już rano o 6 dzisiaj, jeszcze byłam w piżamie. A dla ptaków mam dwa, trzeci niezłożony jeszcze. A, znaczy używałam go wcześniej, ale dlatego, że przerabiam dużo w ogródku, to nie wiem jeszcze, gdzie go postawię. No i zmieniłam wodę. A co ja mówiłam? A mówiłam, że pracowałam w ogródku. Wyobraźcie sobie, nigdy w życiu tak nie miałam. Tyle tych różnych nasion. I tutaj na ręku dostałam straszną alergię, że w nocy musiałam wstawać. Wyczytałam w internet, że robić taki opatrunek soda do pieczenia z wodą i później zmyć. Zrobiłam to i miałam też krem taki podobny do steroids. Patrzcie, ile tutaj mnie czeka pracy. Więc mówili, żeby posmarować też tym, więc posmarowałam i mi to zeszło. I teraz, gdy będę robiła w ogródku, to muszę ubierać długi rękaw. A to można się po prostu upiec z tego gorąca. Ten wygląda, coś mu dolega. Jeszcze go przytnę bardzo nisko, nie wiem co jest. Wygląda, a tutaj ma niby nowe listki, wypuszcza, ale ja przytnę dobrze te gałęzie i zobaczę, czy odrośnie. Jak nie odrośnie, to go wyrzucę. A to jest ten pomarańczowy hibiscus. Ma piękne, duże kwiaty. No idę teraz sobie zrobię wody sodowej, troszkę z sokiem, napiję się i przytnę brzegi. Bateria do maszynki jeszcze się nabija, to troszkę zaczekam. Ja już łóżko zmieniłam, pranie się skończyło. Wszystko robię wcześniej, dlatego że moja córka zaczęła pracę o 6 godzinie i zanim przyjdą wszystkie zebrania, to ja najgorszy szum zrobię wcześniej. No a sąsiadka już też pracuje w tym i w ubiegłym tygodniu z domu. Pewnie jej nie będzie pasować, że ja koszę trawę, bo ona też ma dużo zebrań, ona jest accountant.
Ach, zaraz to roztrzepię i powieszę, tylko się napiję. No ale ja muszę swoją pracę zrobić. Oni nie dbają o ogródek, nic nie robią. A więc ja się nie będę martwiła, że dlatego, że oni nie robią, a to ja nie będę robiła. Odpocznę teraz i będę przycinała zaraz tą trawę z brzegu i zamiotę. No to na zdrówko. Ćwir, ćwir, ptaszek tutaj fruwa. Niebo wygląda tak, ale widzę, że tutaj troszkę słońce się przebija, a tutaj, no i nie wiem, czy będzie padało, czy będzie grzało. A jeszcze się bateria nie nabiła, więc ja przytnę tutaj trawę, a później spróbuję przyciąć i chodnik, i tutaj też brzegi tej trawy i na samym końcu pozamiatam.
Mogłabym zostawić to, dlatego że wiatr wieje z tamtej strony i wszystko by zaniósł do brudasów, do sąsiadów. Oni i tak by tego nie widzieli, bo oni nigdy nic nie robią przy ogródku. To zostanie.
Muszę tu jeszcze przyciąć, bo ta trawa tutaj, trawa strasznie się zrobiła i te korzenie tutaj zarosły. To jeszcze muszę to przyciąć, wyrównać. Teraz to wysypię w śmietnik. Widzicie, całe wiaderko. I tak dobrze tego wszystkiego nie zamiotłam. A brzegi jeszcze tutaj docięłam. Nie wygląda przepięknie jak professional, ale jest zrobione. I z tej strony też. I tutaj jeszcze troszeczkę pozamiatam na ulicy. I praca zrobiona. No i oczywiście tutaj też przycięłam i brzegi, skosiłam trawę. I chyba na teraz koniec pracy, bo ledwo oddycham. Odpocznę i patrzcie, będę brała się za to śmieciowisko tutaj. Niektóre kwiaty są ładne, niektóre już przekwitają. No i muszę się tego wszystkiego pozbyć. Jest 9:00 rano, a ja już zrobiłam tą część ogródka i wyprostowałam tą aba. Nie nagrywałam, bo telefon, bateria była wyczerpana. Włączyłam, żeby się nabijała. No i oczywiście zapomniałam nacisnąć w ścianie. Poszłam sprawdzić, nic się nie nabija. Przyszłam tutaj do ogródka o 7:20, a teraz jest 9:00 rano. Słońce już tutaj wychodzi, więc koniec tutaj pracy. Widzicie, ta część będzie zrobiona. Jeszcze tylko troszkę poprzycinać tutaj z tej strony, z tej strony. No i oczywiście powiem Wam, że muszę nalać dużo wody, bo ziemia jest bardzo twarda. A tyle padało. Tak się dzieje, gdy słońce zaraz wyjdzie po deszczu.
Jeszcze troszkę, jeszcze muszę tą różę przyciąć, parę gałęzi, no ale będę czekała na cień troszkę później i ta część będzie zrobiona. Trochę, trochę będzie zrobiona, nie wszystko. A dodam jeszcze, że widzicie mnie w takiej koszuli. Musiałam ubrać z długim rękawem. Ja mam do ogródka kilka takich koszul, dlatego że gdy tutaj ostatnio pracowałam, pamiętacie, opowiedziałam wam, miałam uczulenie strasznie na tą rękę. Takie duże uczulenie, że myślałam, że będę musiała jechać do apteki nocnej. No ale sama się wyleczyłam i teraz muszę ubierać długi rękaw. Nie wiem, co mnie tutaj tak złapało, jakieś nasienia. Nie wiem, co to było, nie mam pojęcia. No ale muszę teraz bronić moją skórę. Może to są stare lata.